Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, a dzisiaj mówimy sobie kolejny temat. Tym razem skupimy się na samochodach, dlatego że dużo osób właśnie pisze mi, gdzie są samochody, czy to na streamach, czy to w komentarzach, gdzie one są, przecież powinny być już, przecież dużo youtuberów mówiło, że powinny być już te samochody, no a ich nie ma. Ja wam wytłumaczę oczywiście, o co chodzi i tutaj powiem wam właśnie wszystko zgodnie z faktami, nie będzie to żaden clickbait, że o, za tydzień wchodzą samochody, nie, nie. To po prostu dostaniecie informację tak, jak jest naprawdę, no i tu się wszystkiego dowiecie. Ja oczywiście na wstępie zachęcę do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę oraz użycia kodu SayKamstar przy zakupach. Kod jest oczywiście na ekranie i w opisie. A teraz do rzeczy. Jak wiecie, dużo youtuberów już właśnie nagłośniło, że w Fortnite są, czy tam już mają być samochody, że będą od razu po aktualizacji, że właśnie będzie można jeździć, że będą jakieś wyzwania i też taka duża polska strona o Fortnite, która też jedyne co robi to clickbaity, też właśnie nagłośniła. No i wyszło tak, że po prostu samochody nie weszły, jak dobrze wiecie. Zaraz wam powiem dlaczego, o co chodzi. No i tutaj niestety jest tak, że po prostu na streamie ostatnio właśnie jak streamowałem, no to dosłownie chyba co 20 minut ktoś wchodził, po prostu pytał się, gdzie te samochody, no przecież powinny być, no ale jak to nie ma, to samo w komentarzach miałem, że miałem naprawdę masę komentarzy, dlaczego tych samochodów nie ma, skoro inni mówili, że mają być. Otóż już tłumaczę. Jak wiecie, na YouTubie wciąż jest taki trend, że po prostu dużo YouTuberów robi clickbaity, no i tu nie ma co się oszukiwać, że po prostu większość youtuberów dużych, no clickbaituje, czyli po prostu nagrywa, że już są te samochody, że zaraz wchodzą, tak naprawdę bez żadnego pokrycia. To, że samochody nie weszły, to było to pewne tak naprawdę już od początku tego tygodnia, jednak nikt sobie z tego nic nie robił, tak samo ta duża polska strona, prawdopodobnie wiecie, o co chodzi, nic sobie z tego nie robiła, że te samochody nie wejdą. No bo było to pewne dlatego, że jak wiecie, była we wtorek chyba aktualizacja, no i w aktualizacji doszło wyzwanie. Wyzwanie było właśnie na temat samochodów, no i było powiedziane, że tam trzeba zrobić jakieś zadanie, zatankować samochód gdzieś tam na kocim kąciku, no i wszyscy po prostu sobie stwierdzili, no że skoro jest zadanie, no to muszą być te samochody. Otóż nic bardziej mylnego, dlatego że jeśli wiecie, Fortnite zawsze daje we wtorki aktualizację, no i również tutaj w informacji do twórców, ja również dostałem tą informację, było od razu powiedziane, że te samochody nie wejdą, będą przesunięte, dlatego że po prostu próbują naprawić błędy tak naprawdę, które wynikają właśnie z tego, że samochody są nową mechaniką i dopiero wchodzą. Także każdy, kto mówił właśnie wam tak naprawdę po wtorku, popatrzył, że te samochody będą, no to jest po prostu clickbaiterem i po prostu zrobił was w konia. Tak to wygląda niestety. No i kiedy te samochody będą? Tutaj oczywiście z tymi samochodami jest tak, że nie wiadomo, kiedy będą, dlatego że Fortnite otwarcie mówi, że Nie wiadomo, kiedy będą, nie podali żadnej daty. No i tutaj nie można mówić właśnie o żadnej konkretnej dacie, kiedy mogą wejść te samochody, dlatego że może być to przyszły tydzień, a może być na przykład następny sezon, czy na przykład koniec tego sezonu, dlatego że nie wiadomo, jak poważne są obecne błędy z tymi samochodami i nie wiadomo, ile zajmie naprawienie ich. Tutaj właśnie wygląda tak, że twórcy dostali taki patch note na maila, od jakiegoś czasu właśnie w tym sezonie tak jest, że po prostu zawsze takie najważniejsze informacje tam są spisane. No i tutaj ja jako twórca dostałem informację, że Fortnite po prostu działa nad ubezpieczeniem dla tych samochodów, czyli można zrozumieć, że po prostu naprawiają te samochody, no po prostu one nie działają do końca. Tutaj dużo osób jest nahypowanych na te samochody i one na pewno wejdą, dlatego że Fortnite nie porzuci tego pomysłu, no bo wie, jaki jest na to hype, ale nie ma co tutaj mówić, że na przykład samochody będą w tym tygodniu czy coś, dlatego że nie wiadomo. Tutaj wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak zespół Fortnite'a techniczny właśnie naprawi te samochody, jak szybko to pójdzie, dlatego że tak naprawdę wszystko jest w ich rękach, no i tutaj na przykład nie wiadomo właśnie, jakie będą problemy z tymi samochodami, bo jak wiecie, zdążyliśmy się już przekonać, że praktycznie wszystkie nowe rzeczy, które wchodzą do Fortnite'a, są po prostu zbagowane. No i tutaj na przykład mogą właśnie wystąpić takie błędy, że na przykład samochód będzie niewłaściwie was zabijał, niewłaściwy damage na przykład naliczał, czy właśnie jakieś inne, jak wiecie, były właśnie już przeróżne błędy. No i bardzo często właśnie takie były problemy, że na przykład coś się bagowało, no i zaraz było wyłączane na parę tygodni, no bo Fortnite nie był w stanie tego naprawić. Tutaj mogę podać właśnie przykład, że na przykład obecne wiry, które weszły na początku tego sezonu, tak naprawdę <laughs> dopiero teraz zaczęły działać gdzieś, nie wiem, po miesiącu, dlatego że po prostu Fortnite nie był w stanie naprawić ich, żeby one prawidłowo działały, no były zbagowane, non-stop się coś działo i tak naprawdę dopiero teraz można korzystać z wirów, no bo jak wiecie, jaka osoby, które nie miały wyzwań porobione, to nawet właśnie po te 3-4 tygodnie tam czekały, żeby móc zrobić zadanie z wirkiem, także niestety tak to wygląda. Generalnie tutaj nie mam pojęcia właśnie, jak wygląda ta sytuacja z samochodami, dlatego że nie ma żadnych informacji o nich, no i wydaje mi się, że ta sytuacja obecnie nie jest za ciekawa, dlatego że prawdopodobnie jakby samochody już były po prostu gdzieś w plikach, byłyby gotowe do dodania czy cokolwiek, no to po prostu lakerzy by nam już właśnie pokazywali gameplaye z tych samochodów, dlatego że jak wiecie, praktycznie wszyscy lakerzy zawsze wcześniej pokazują, jakie są zmiany, co tam wchodzi i są w stanie po prostu odkopać na przykład taki samochód, jeśli już jest dodany, i po prostu sobie na przykład właśnie na jakimś trybie offline czy coś samemu pojeździć po mapie i pokazać, jak to działa, bo często na przykład są tak prezentowane nowe bronie, które po prostu nie są dostępne w grze jeszcze przez długi czas, a oni już mają do nich dostęp. Tutaj niestety, jak widzicie, ja jedynie wam na ekranie pokazuję jakieś fanmade'y głównie i tak naprawdę nie ma jeszcze żadnego gameplayu, nie ma żadnego zdjęcia, który nie byłby fejkiem, a który pokazałby samochody. To jedynie udowadnia, że właśnie samochody nie są obecnie w dobrym stanie i nie są one w ogóle raczej wprowadzone nawet do gry, Jak wiecie, Fortnite nie usunął tutaj wszystkie samochody z mapy, no ale tutaj nic to nie daje. Ja mogę jedynie przypuszczać, kiedy wejdą te samochody. No i ja osobiście powiem szczerze, obstawiam, że no one za szybko nie wejdą, raczej nie będzie to przyszły tydzień. Jest to tylko oczywiście mój taki domniemanie, ale obstawiam to po tym, dlatego że tak jak mówię, no nie ma żadnych informacji na ten temat, no i nic tak naprawdę się nie dzieje. Dodatkowo Fortnite niestety w tym sezonie mega wolno pracuje nad wszystkimi błędami, no i sami wiecie, że na właśnie jest mega dużo rzeczy pobagowanych, które nie są naprawione. Przykład bug z lotnią, który jest chyba naprawiany już piąty czy szósty raz i żaden jeszcze ten bug fix go nie naprawił i wciąż lotnia się buguje. To jak widzicie na ekranie na przykład harpun nie strzelający przed chwilą mieliście do zobaczenia i to są po prostu takie błędy, które są w tym Fortnite i nikt tego nawet nie naprawia, ale po prostu nie mogą tego naprawić, czy tam nie umieją. Także nie jest za ciekawe, jak widzicie. Ja tutaj z mojej strony mogę nie powiedzieć, żebyście się nie hypowali na te samochody na razie, no bo nie ma sensu po prostu wyczekiwać samochodów, które raz, że nie wiadomo kiedy wejdą, dwa, że nie wiadomo kiedy będą działać, a trzy, nie wiadomo czy na przykład samochody nie będą od razu <laughs> wyłączone jak wejdą, bo niestety, ale mieliśmy już dużo takich rzeczy, które dosłownie tam dzień czy dwa po wejściu były wyłączane, no po prostu były zbagowane i Fortnite znowu musiał je naprawić. Tutaj warto jedynie dodać, że właśnie powoli zaczyna się coś dziać w tym Fortnite, dlatego że ta mapa zaczyna się zmieniać. Dużo osób właśnie przypuszczało, że jak opadnie woda, to po prostu te samochody się pojawią, no ale jest to błąd i fake, dlatego że nic takiego nie powiedziało Fortnite, że się pojawią, no i nic na to też naprawdę tak nie wskazywało. Tylko no po prostu ludzie clickbaitują, no i potem są takie sytuacje jak teraz, że po prostu 90% graczy Fortnite myśli, że te samochody już są, bądź powinny być, no i mają duże rozczarowanie, po prostu jacyś youtuberzy czy tam twórcy stwierdzili sobie, a po clickbaitujemy, zarobimy więcej, no i po prostu będzie. Jak widzicie, u mnie na kanale nie znajdziecie żadnego filmu o samochodach, dlatego że ja po prostu wiedziałem, że tych samochodów nie będzie na czas, no i nie było w tym nic pewnego, więc jak dla mnie nie ma sensu nagrywać właśnie o rzeczach, o których nie jestem w stanie w 100% się wypowiedzieć. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, że w Fortnite dużo osób właśnie mówi, że na początku sezonu tego było w trailerze, że będą te samochody i tak fakt, te samochody będą. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że ten sezon może się zakończyć zgodnie z czasem, ale nie musi, także prawdopodobnie no te samochody będą w tym sezonie, ale też mogą przedłużyć ten sezon, nie jest powiedziane, że nie, dlatego tak jak mówię, nie hypujcie się, po prostu poczekajcie. Ja widziałem już tam statystyki po prostu z tych samochodów, bo są podobno gdzieś tam na serwerach statystyki, jednak modeli, a nic nie udało mi się znaleźć wśród lakerów, to po prostu no nie jest dobrym znakiem jak na razie, ale ja osobiście uważam, że dobrze, że Fortnite przekłada te samochody, dlatego że już wolę, żeby na te samochody nie weszły obecnie, bądź w ogóle nie weszły przez jakiś czas, niż po prostu miały wejść, zrobić zamieszanie, być zbagowane, podać jakieś dropy FPS-ów czy inne błędy, a jak wiemy, było już troszkę takich rzeczy, co powodowało i na przykład Fortnite w poprzednim chyba sezonie, czy dwa sezony temu, otwarcie powiedział, że błędy tutaj ze spadkami FPS-ów generowały boty, które znajdowały się na lokacjach. Także lepiej niech Fortnite nie wprowadza tych samochodów, niech je dopracuje, niech po prostu naprawią, zrobią w końcu jakąś dobrą robotę i pokażą, że faktycznie umią tworzyć tą grę, a nie dają tylko jakieś pobagowane rzeczy, gdzie i tak potem triggerują 3/4 społeczności, więc mam nadzieję, że tutaj pomyślą w tym wypadku, no i faktycznie wyjdzie coś fajnego, jakieś fajne właśnie pojazdy, a nie po prostu maszyny, które będą na przykład w nas wjeżdżać i nas rozjeżdżać, bo też tak może być, dlatego oby to dopracowali, oby to posprawdzali. No i teraz dochodzimy do końca filmiku. Mniej więcej myślę, że wytłumaczyłem, o co chodzi tutaj, tak jak mówię, ten filmik nie miał być w żadnym stopniu, nie wiem, informacją, że za tydzień wchodzą samochody, czy coś, jakiś clickbait. Nie, to po prostu jest wytłumaczenie dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, dlatego że ani właśnie ci youtuberzy, ani nikt, ani ta strona, no tutaj nie jest zbyt chętna, żeby teraz wytłumaczyć, dlaczego właśnie zapowiadali tak przez tyle czasu te samochody, hypowali to, a teraz nagle tak nie ma, także nikt tego nie tłumaczy. No ja postanowiłem wytłumaczyć, zebrałem tutaj trochę informacji, no bo dlaczego ludzie mają być właśnie rozczarowani, na przykład, którzy grają rzadko Fortnite'a, bo na przykład wiem, że są osoby, które nie grają non-stop w Forta i sobie wchodzą, szukają tych samochodów, a ich po prostu nie ma, no i nie mają wyjaśnienia, co się z nimi stało. Także dajcie znać właśnie, co wy o tym sądzicie, bo jestem mega ciekaw, co myślicie o tych samochodach, no i czy wy generalnie czekacie na te samochody, czy może tak jak ja po prostu macie w to wywalone, no i czy będą, czy nie, oby tylko działały dobrze i nie psuły rozgrywki. Ja mam takie zdanie, napiszcie, co wy o tym sądzicie, no i myślę, że to było tyle, nie ma sensu przedłużać, także co, do zobaczenia w komentarzach, dajcie mi znać swoje zdanie, na pewno wam podpowiadam też na wszystkie komentarze i przypnę serduszka, także co, dzięki jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się, cześć!